Serwis informacyjny Radia Safira. Serdecznie witamy w niedzielę trzynastego sierpnia. Dzisiaj jest dwieście dwudziesty piąty dzień roku, a do końca grudnia pozostaje nam sto czterdzieści dni. Nasz dzisiejszy jubilat to Johannes Andreas Quenstedt. Ten niemiecki teolog luterański urodził się w tysiąc sześćset siedemnastym roku. Reprezentował poglądy ortodoksyjne i reakcyjne wobec nowych nurtów społecznych i religijnych. Jego największe dzieło zostało napisane według najostrzejszych standardów luterańskiej ortodoksji.
trzynastego sierpnia urodził się Richard Martin Willstätter, niemiecki chemik, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie chemii. To wyróżnienie zostało mu przyznane w tysiąc dziewięćset piętnastym roku za badania barwników roślinnych, zwłaszcza chlorofilu. Był profesorem chemii na Uniwersytecie Monachijskim i zrezygnował ze stanowiska w proteście przeciwko nasilającemu się w Niemczech antysemityzmowi.
Dzisiaj w warszawskiej parafii starokatolickiej Pawła z Tarsu nauczanie oparte jest na fragmencie z rozdziału dziesiątego listu do Rzymian. Apostoł Paweł porównuje sprawiedliwość płynącą z przestrzegania prawa mojżeszowego z tą, która wynika z wiary w Jezusa Chrystusa. Zbawienie dla Pawła nie zależy od automatyzmu przestrzegania przepisów, lecz od wiary w Jezusa. List adresowany do rzymskich chrześcijan ukazuje uniwersalność Ewangelii. Słowo Boże jest dostępne dla wszystkich, niezależnie od pochodzenia czy statusu ekonomicznego. Paweł wskazuje, że wiara to między innymi aktywne uczestnictwo w dziele Bożym, a głoszenie Ewangelii jest koniecznością. To przesłanie jest również aktualne dla współczesnego człowieka, bo oferuje głębszy sens życia, jedność i miłość.
Aktualności. W Katedrze Gnieźnieńskiej otwarto wystawę Człowiek i Wiara, prezentującą pracę fotografów ze wspólnoty o tej samej nazwie. Ekspozycja ma charakter ewangelizacyjny. Otwarcia dokonał ksiądz Zbigniew Przybylski z pozdrowieniami od prymasa Polski. Wspólnota założona w Czechach w dwa tysiące jedenastym roku zrzesza profesjonalistów i amatorów. Wystawa w Gnieźnie będzie dostępna do ósmego września.
Byli prezydenci Kostaryki, w tym laureat pokojowej Nagrody Nobla, Oscar Arias, apelują o przyznanie tej nagrody więzionemu w Nikaragui biskupowi Rolandowi Alvarezowi. Apel popierają prezydenci z kilku krajów Ameryki Środkowej. Biskup Alvarez został aresztowany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku za krytykę reżimu Ortegi. Relacje między Kościołem a rządem Nikaragui są coraz bardziej napięte.
W ubiegłym roku rozprowadzono trzydzieści pięć milionów pięćset tysięcy egzemplarzy Biblii, czyli o trzy miliony więcej w porównaniu z rokiem poprzednim. Tak poinformowało Niemieckie Towarzystwo Biblijne, odwołując się do danych Światowej Federacji Towarzystw Biblijnych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku rozprowadzono rekordowe czterdzieści milionów egzemplarzy. W ubiegłym roku udział cyfrowych wydań Biblii wzrósł do dwudziestu ośmiu procent. Najwięcej egzemplarzy rozprowadzono w Brazylii, U S A i Indiach. Najpopularniejsze języki tłumaczeń to hiszpański, angielski i portugalski.
Na Księżycu zostanie umieszczone archiwum z dziełami trzydziestu tysięcy artystów w ramach inicjatywy Lunar Codex, stworzonej przez Samuela Peraltę. Celem jest ukazanie ludzkiego ducha tworzącego piękno w obliczu wyzwań. Dzieła zostaną wysłane w misjach kosmicznych, z pierwszą planowaną na jesień tego roku.
W tegorocznej edycji międzynarodowego konkursu iPhone Photography Awards Polka Beata Krowicka zdobyła trzecią nagrodę w kategorii podróże za zdjęcie pod tytułem Diabelska pustynia, przedstawiające krajobraz Argentyny. Konkurs co roku wyróżnia zdjęcia wykonane iPhone'em lub iPadem. Sukces Krowickiej podkreśla, że jakość zdjęcia zależy od talentu fotografa, a nie od używanego sprzętu.
dwudziestoczteroletni absolwent etyki opieki, Tun Tobys, wybrał życie w domu opieki, co głęboko wpłynęło na jego życie i mieszkańców placówki. Pomimo że wielu z nich cierpi na demencję, Tobys widzi w nich więcej niż tylko ich chorobę. Dzięki doświadczeniu z opieką nad prababcią z Alzheimerem, zrozumiał wagę ludzkiej godności w opiece instytucjonalnej. Wprowadził różne formy aktywności w domu opieki, aby poprawić atmosferę, a także napisał książkę i odwiedził jedenaście krajów, aby zbadać globalne podejście do opieki nad osobami z demencją. Jego przesłanie podkreśla znaczenie wolności, przyjaźni i ludzkiego spojrzenia na osoby dotknięte chorobą.
W tradycji biblijnej wąż kusił Ewę owocem, obiecując boskość. Choć Adam i Ewa byli stworzeni na obraz Boga, zostali zwiedzeni wizją większej doskonałości. Współczesne technologie, takie jak Google, ChatGPT czy Alexa, oferują ludziom niemal boskie zdolności, ale równocześnie mogą oddzielać nas od prawdziwego obrazu Boga w nas. Cyfrowa era przynosi zarówno korzyści, jak i wyzwania dla ludzkiej duchowości, co stawia pytanie, jak korzystać z technologii odpowiedzialnie?
To był niedzielny serwis informacyjny Safira F M. Katolicy, protestanci i prawosławni razem. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.